Siemka, witam was Nadiinadinka. Dzisiaj gramy w Kawaii Obby, więc jeśli się wam film spodobał, stawcie łapki w górę i subskrybujcie. No i dobra, ogólnie sprawdziłam, ile jest etapów, więc od razu mówię, że 80, więc no. Mało i w sumie idealnie. No. Tyle w sumie na luzie przejdę. Ale mega ładne jest ten obby, takie kolory ma fajne. Ej, ogólnie mi tak do skina w sumie pasuje jakby, nie? Te jakie kwiatki. Kurde, już myślałam, że spadnę, bo tak się zapatrzyłam na tamte kwiatki. I na tego skina, że mi tak pasuje do tego obby. Więc no. Dobra, nie wiem. A nie da się tego ominąć? Nie, no pewnie spadnę od razu, jakby to lepiej nie próbować, tak. No kurde! Jaki pech. Hop, hop. Etap 10. A już dostałam nawet odznakę za etap 10. Ale no fajnie, fajnie. Dobra. Skórki. No kurde. Ciekawe, czy te twarze są za Robuxy, czy tak po prostu sobie można wziąć. Ale nie wiem, w sumie nie chcę. Kurde, nie w tą stronę! Co ja robię? No! O, jakie ładne. <clears throat> Etap 20 i kolejna odznaka. Kurde, myślałam, że to jest takie ten... Do wspinania się. No, takie ten, na przykład tak, ten. No! Idź, idź, nie.
No. No kurde, ciężkie nawet trochę to jest. O, 30. I odznaka, 31. Etap. 40. No kurde. No nie no.
50. etap, jeszcze tylko 30, więc no fajnie. 60% tak jakby. No. Kurde, spadłam. No! Myślałam, że to się gdzie indziej weźmie jakby. Kurde. Myślałam, że to ten. To się tak musi ten. Tak się poruszało. Jakby. O kurde. No. No kurde.
Kurde, nie widzę tak. No nie widać, jak się tak skacze, no. Tutaj, o. Aha. No to kurde. Nie tu. O kurde. Ej, no! Ej, to jest mega ciężkie w sumie. Nie no, może nie mega ciężkie, ale ciężkie. Tutaj trzeba. Kurde! Dobra, bo to tak przyspiesza samo. No.
Kurde, ja chyba nie dotknęłam, a tutaj ten. No jak to no? Nie, no bo to się już wkurzająco robi pod sam koniec, kiedy zostały mi dwa etapy, nie? Szybko, szybko, szybko. Dobra. No i dobre. No jaki słodki misiu. Czy co? Piesiu. Nie no, misiu, tak. No i przeszłam etap 80, no i odznaka. Więc jeśli się wam podobało, to stawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa.